Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać 10 ciekawych zawodników do kariery i ogólnie chciałem zaznaczyć także, że jeżeli ktoś jest nowy na kanale, może oczywiście zostawić suba, ja za to dziękuję, a także powiedzieć, że każde 30 łapek to jest jeden zawodnik w kolejnym filmie, tak więc czym więcej łapek, tym więcej zawodników. No my chyba możemy już zaczynać, tak więc na początek tutaj mamy Kaspera Dolberga, jest to młody zawodnik Ajaxu, no i sami zobaczcie na te statystyki, 69 oceny ogólnej w wieku 18 lat, 85 potencjału, to jest świetny wynik, no może statystyk takich jak przyspieszenie nie ma świetnych, ale za to siła strzału oceniona na 77 to na pewno niezły wynik. Dalej mamy Tammy'ego Abrahama, jest to zawodnik z ligi angielskiej, dokładnie Bristol City. No i dwie gwiazdki sztuczek to na pewno boli, bo jednak trzy gwiazdki to byłoby coś, ale tutaj za to te statystyki na przykład tempa już wyglądają dużo lepiej, także 85 potencjału, także 18 lat i także 69 oceny ogólnej, tak więc ten zawodnik wygląda naprawdę obiecująco. No i oczywiście czemu by go oczywiście nie kupić. Przechodzimy dalej, tutaj Kylian Mbappé Lottin, skrzydłowy AS Monaco, no i z tym zawodnikiem naprawdę możemy dużo ciekawych rzeczy zrobić, bo jego statystyki wyglądają wspaniale. 82 przyspieszenia, 87 potencjału, to się rzuca w oczy w wieku 17 lat, tak więc jest młodszy od swoich dwóch poprzedników z dzisiejszego filmu, a ma wyższy potencjał, a także o dwa wyższą ocenę ogólną, bo ma jej oczywiście 71. Trzy gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, to na pewno są atrybuty, które da się znieść i na pewno dużo pożytku z tego zawodnika możemy mieć w naszej karierze. Kolejnym zawodnikiem jest Marcus Edwards, drugi Anglik w dzisiejszym odcinku. No jest to 17-latek z Tottenhamu i jak widzicie ocena ogólna może nie zachęca, bo jest to tylko 58, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj po prostu trzeba tego zawodnika wytrenować, dawać mu szansę, czy też go udać na wypożyczenie i możemy mieć z niego dużo pożytku. Jego pozycją jest ofensywny pomocnik, natomiast może także występować na prawym skrzydle, jednak z uwagi na jego przyspieszenie jednak proponowałbym go używać właśnie w środku pola, tak więc tutaj nic, tylko trenować, dawać mu szansę, no i będą z niego ludzie. Kolejnym zawodnikiem jest chyba wszystkim dobrze znany Emre Mor, zawodnik Borussii Dortmund. No chyba jeden z takich młodszych, a także jeden z najlepiej zapowiadających się napastników na świecie. Właśnie ten zawodnik ma 89 przyspieszenia i to, co się na pewno rzuca w oczy, to jest aż 4 gwiazdki sztuczek. Jak na takiego młodego zawodnika świetny wynik. Do tego chciałbym zaznaczyć tutaj 95 agility, a także 94 balansu ciałem, tak więc no świetny wynik. Może oczywiście te statystyki typu shot power, czyli siła strzału, nie są jakieś świetne, bo tylko 63, natomiast wszystko jest do wytrenowania i nic tylko go także używać, czy też udać go na wypożyczenie. Dalej mamy Aleksandra Isaka i jest to oczywiście Szwed, niestety bez twarzy w FIFA, natomiast 16 lat to jest wspaniały wynik, a do tego 66 oceny ogólnej, 84 potencjału, 80 przyspieszenia, to robi swoje. Brakuje oczywiście trzeciej gwiazdki sztuczek, aczkolwiek wydaje mi się, że da się to znieść, szczególnie przy tak młodym zawodniku i do tego nie wszyscy, tak na to zwracam uwagę, nie wszyscy używają sztuczek, no a w wieku 16 lat mieć takie atrybuty to jest naprawdę świetny wynik, tak więc Szweda możemy wyciągnąć już za niecały milion, no a możemy mieć z niego oczywiście dużo pożytku.
Kolejnym zawodnikiem jest Luis Rafael Soares. Jest to lewy obrońca, pierwszy taki defensywny zawodnik w dzisiejszym filmie. No i 71 oceny ogólnej, 21 lat i 84 potencjału. Oczywiście możecie powiedzieć, że nie jest to wcale taki świetny wynik, aczkolwiek ja uważam, że z niego także możemy mieć dużo pożytku. On ma niesamowicie zrównoważone statystyki, to u niego widać. Oczywiście ma tylko dwie gwiazdki sztuczek, aczkolwiek wydaje mi się, że to także jest do zniesienia, szczególnie na pozycji obrońcy. Manuel Locatelli jest to zawodnik Milanu, 18-latek, 67 ocen ogólnej, 3 na 3 gwiazdki. Statystyki trzeba przyznać fajne, szczególnie te od podań, jak na 18-latka, 80 potencjału. Wydaje mi się, że spokojnie jest to do przebicia, jeżeli będziecie mu dawać szansę grania, a także oczywiście trenować. Tak więc tego zawodnika także możecie wykupić za około milion. No a my już przechodzimy do przedostatniego na dzisiaj gracza. Jest nim oczywiście Aleksandr Zinchenko, zawodnik Manchesteru City. No i tutaj trzeba przyznać, że jest niesamowicie ciekawym zawodnikiem. Przede wszystkim możemy go używać na różnych pozycjach, bo jak widzicie, jego domyślną jest ofensywny pomocnik, natomiast może także występować na prawym skrzydle, na lewym skrzydle, a do tego ma 4 gwiazdki sztuczek. Jeżeli spojrzymy także na jego statystyki, no nic tylko tutaj się cieszyć, bo oczywiście zawodnik ma niesamowicie dużo zielonych pól, statystyki przyspieszenia, jak i podań są na już wysokim poziomie, no a oczywiście przed nim trenowanie, a także gra, a te 86 potencjału to wydaje mi się, że jest to tylko kwestia czasu. Ostatnim zawodnikiem na dzisiaj jest Andreas Christensen, 78 oceny ogólnej, 20-latka i 87 potencjału Duńczyka. Świetny wynik, statystyki defensywne jak na takiego zawodnika świetne. No i jest on oczywiście wypożyczony z Chelsea w pierwszym sezonie, tak więc musicie poczekać, żeby go wykupić, jeżeli gracie innym klubem niż właśnie Chelsea bądź też Gladbach. No a chyba to będzie na dzisiaj tyle, tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli ktoś jest nowy na kanale, a jeszcze nie zostawił tego czerwonego guzika, może na dole tam kliknąć. Możecie zostawić łapkę, bo tak jak mówię, 30 łapek to jest jeden zawodnik w kolejnym filmie, więc to będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.